Φέρτε παλτά, φέρτε κουβέρτες και σκουφιά. Ήρθαν τα χιόνια και τα κρύα στις αυλές μας. Φέρτε να βράσουμε ροφήματα ζεστά, να ζεσταθούν επιτέλους οι καρδιές μας. Ήρθε ο χειμώνας ο σοφός για να οργανώσει.
Zapiski z EmiGrecji. Ateńska zima. szesnastego luty. Dwa dni po nijakich walentynkach. Ateny w trzecim lockdownie. Oficjalnie do końca lutego, ale wiemy już, że najwcześniej coś się może odwiesić w połowie marca. Tego lutowego dnia Ateńczycy nie zapomną, bo nawet w dzielnicach przymorskich spadł śnieg. Padało lub pruszyło całą noc i cały dzień. W tym roku przed szesnastego lutego narzekałam zamknięta w domu. Chciałam zobaczyć śnieg, ulepić bałwana lub pojeździć na sankach. Z jakąś niezwykłą nostalgią zaczęłam wspominać polskie zimy, tę biel i ciszę. Może przekorna człowiecza natura mi podpowiadała, że w tę zimę nigdzie się nie wybiorę, zatem chęć zobaczenia pięknych, ośnieżonych gór, zimy, śniegu wzrastała wprost proporcjonalnie do tej niemożności. Narzekałam, zazdrościłam, kazałam zdjęcia słać, a to z Bielska z Polski, a to z Niemiec, nawet z Francji. Znajomi, za rodzina, zakutani szalikami w grubych kurtkach na sankach, podsycali tylko moją zazdrość. Chciałam się tam znaleźć. Zima jest mi potrzebna. Taka dwukolorowa wersja świata na zewnątrz porządkuje moje myśli. Jest dla mnie tak samo istotna, jak wybuchająca zielenią wiosna, pełne słońca lato czy przesycona żółciami jesień. Biorąc pod uwagę, że w dzielnicy, w której mieszkam dwadzieścia pięć lat, tylko kilka razy podczas tego okresu spadł śnieg, a tylko raz w takiej ilości, by ulepić z niego bałwana, matematycznie moje szanse były niewielkie. Narzekając, że nie mogę wyjechać z Aten, nie wzięłam pod uwagę, że pełna, piękna zima z czopami śniegu na drzewach, ciszą i uporządkowaniem kolorów przyjdzie do mnie. Piękny dowód na to, jak logiczne myślenie często sprowadza nas na manowce. Raniutko pobiegłam ulepić bałwana, bo przecież nie wiadomo, czy słońce attyckie nie zrobi raz, dwa porządku z całą tą zimą. To ono tutaj jest bossem, ono Attykę sobie upodobało i tak trzysta trzydzieści sześć razy w roku zagląda lub w ogóle stąd się nie rusza miesiącami.
Zdarza się, że pada deszcz, a w strumieniach już widać przebijające się słońce. Albo leje jak z cebra w jednej dzielnicy. Grecy nie, nie wiem dlaczego mówią na taki ulewny deszcz, że rzuca nogami od stołków, a w innej świetna pogoda. Jak wynika ze statystyk, trzydzieści dni w roku słoneczko robi sobie wolne w Attyce. Popada deszcz, zajrzą chmury. Ale żeby pozwoliło, aby śnieg padał dwadzieścia cztery godziny? Hmm, wietrzę jakieś przekupstwo, szwindelek, a może jakiś przegrany zakład? Albo ono tak z nudów, w lockdownie. Ulepiliśmy bałwana i zaraz dwie rodziny greckie, które wyszły na spacer z dziećmi, zapytały, czy mogą z nimi zrobić zdjęcie. Przystaliśmy z ochotą, bo uznanie dla bałwana, któremu daliśmy króciutkie życie, napełniło nas dumą i poczuciem zimowej, bałwańskiej wspólnoty. Tata rodziny, która cykała sobie zdjęcia z naszym bałwanem, odebrał połączenie od własnej rodzicielki i zaczął się tragikomiczny monolog. Szkoda, że nie słyszeliśmy drugiej strony. Na szczęście co chwilę streszczał swojej żonie wiadomości. Nic się nie stanie, mówił, a poza słuchawką wyszeptał do żony. To moja mama. Uspokój się, nie musisz wychodzić z domu, mówił zdecydowanie. To nie potrwa długo, starał się widocznie uspokoić starszą panią. Wyłącz telewizor, zapiał wreszcie w słuchawkę. To żadna katastrofa, śnieg to nie powód, żeby brać Xanax. Od kilku dni w greckiej telewizji straszą wszystkich Medeą, jak nazywali tę falę zimowej pogody. Ta analogia do tragicznej, mitologicznej postaci miała oddać pewnie grozę sytuacji. Ateńczycy nie wychodzą z domu, bo panicznie boją się, że coś sobie złamią. Siostra mojego męża kilkakrotnie zwracała mi uwagę, żebym uważała, bo ślisko, i pytała, po co ja w ogóle z, z domu wychodzę. Poza tym Grecy zazwyczaj nie mają odpowiednich zimowych butów i ubrania, o zimowych oponach nawet nie słyszeli. Asfalt grecki robi się po opadach niezwykle śliski. Jedynym wyjściem, jaki na tę białą zarazę mają, to łańcuchy zakładane na opony. Czegoś pośredniego nie ma. Umiejętności jazdy w warunkach zimowych jest blisko, bliska zeru. Na szczęście nie kowboją, bo się po prostu boją. Zimę opady śniegu z, opor- z uporem nazywają fatalną pogodą, kakokieria, czyli coś, co trzeba, zaciskając zęby, przetrwać. Marzną rośliny, problemy z prądem. Kilka ateńskich solniczek nie daje rady. Autobusy i kolejka nie funkcjonują. Ale to nie koniec świata. Tak to odbieram ja, ale nie Grecy wokół mnie.
Ja tak dla równowagi do tragicznych wiadomości z telewizji uzupełnię, że widziałam dziś na spacerze dzieci po raz pierwszy w życiu walczące śnieżkami, lepiące bałwany. Obserwowałam, pękając ze śmiechu, greckie psy, które zachowują się analogicznie do ich właścicieli i po prostu odmawiają chodzenia po śniegu. Podejście Greków z południa, w tym Ateńczyków, do opadów śniegu, w przeciwieństwie do Greków z północy, gdzie zimę znają i zachowują się racjonalnie, można by nazwać histeryczną, podszytą obawami fascynacją. Zanim zaczniecie się śmiać z Ateńczyków, przypomnijcie sobie, jak zachowują się i co mówią Polacy, gdy przychodzi fala upałów, a temperatura przekracza trzydzieści pięć stopni. siedemnastego lutego. Już wróciło słoneczko. Wszystko wraca do normy w Atenach. Dwudniową zimę będziemy pewnie wspominać przez następne kilka lub kilkanaście lat. Będę wdzięczna za subskrypcję.
Προτού να βγεις από το σπίτι σου, έχει χιονίσει κι όλα γύρω είναι λευκά. Είναι χειμώνας, δες την παγωμένη μύτη σου, να ζεσταθούμε έλα οι δυο μας αγκαλιά. Ήρθε ο χειμώνας ο σοφός για να οργανώσει βράδιες με κάστανα τριγύρω απ' τη φωτιά.